Kochani, witam Was serdecznie w vlogmasie numer dziesięć. Jest dziewiątego grudnia. Zapraszam serdecznie na mój dzisiejszy dzień. Jest godzina piętnasta. Mieliśmy dzisiaj iść rano na jasełka, ale Safa się jeszcze źle czuła. Ja poszłam spać wczoraj o drugiej godzinie, bo mała chciała, żeby ją nosić, także usypiała ją, tak nosiłam co pół godziny i stwierdziłam, że nie, nie wstaję rano, że pójdziemy jutro na jasełka do szkoły. Mój mąż był dzisiaj rano, bo mu powiedziałam, żeby został, żeby był na jasełkach dzisiaj, a ja z Saf pójdziemy jutro, czyli on też jutro będzie na jasełku. I on mi wysłał zdjęcia i filmy tam z przedstawienia. I kochani, jestem wkurzona, strasznie jestem wkurzona, bo jak wiecie, w angielskich szkołach dzieci mają mundur. Dostaliśmy kartkę dzieciom przygotować te jakieś tam bluzki takie świąteczne. Wiecie, jak to angielskie te bluzki są w każdych sklepach. I spodnie jeansowe. No to ja taki strój przyszykowałam mojej córeczce, nie? A patrzę, a inne dziewczynki na zdjęciach z jej klasy mają spódniczki, skrzydełka. No i kochani, jestem strasznie wkurzona. Skoro napisali, że dzieci mają być tak ubrane, no to wszystkie dziewczynki powinny być tak ubrane, a nie. Dziewczynki mają spódniczki, mają kurcze skrzydełka jak u motylka. Co to ma być? Albo jasełka dzieci się ubierają tak samo, albo dzieci są ubierane różnie, to wtedy niech chociaż nie dają, kurczę, wytycznej, że to i to mają ubrać się. Wkurzyłam, bo córkę mogłam w sukienkę ubrać i by ładnie wyglądała. A tak, kurde, kazali spodnie jeansowe i mąż, kurczę, specjalnie wieczorem yy, przyszedł o dziesiątej do domu, nie? I mówię do niego, a gdzie bluzkę, gdzie sweterek masz? Mówiłeś, że kupisz. I specjalnie z wieczora szedł o dziesiątej w nocy, szedł po sklepie, bluzki szukał. Dobra, kochani, odezwę się, jak mała wróci ze szkoły i zobaczymy, co ona powie na temat tego stroju. Mówię się wkurzę i jutro będzie w sukience szła. No i kochani, najlepsza pora dnia, czyli otwieramy kalendarze adwentowe. Tutaj mamy kalendarzyk z czekoladą i niestety dzisiaj była miętowa, nie lubię czekolady z miętą, jest okropna, ale ta było do zjedzenia na sucho. Teraz jest kalendarz ten większy, tutaj są różne rzeczy i akurat w dziesiątce były pyszne czekoladki.
Tutaj mamy kukurydzkę, w Anglii są tak już poporcjowane kukurydzki i uwaga, można je gotować tylko dziesięć minut. Tutaj mamy kurczaczka z airfryera, ale jest tak pokrojone, bo dziewczyny jedzą. Dobrze, kochani, jak widzicie, mogę usunąć wszystkie rzeczy z vloga weekendowego. To jest najlepsze, co lubię robić, usuwać to, co już zostało zrobione. Także usuwamy. Oczywiście zapraszam na poprzednie vlogmaski. A tu, kochani, idzie gorąca czekolada z poprzednich dni. Butter chocolate. Kochani, zapraszam Was na szybki demakijaż i opowiem Wam, co się dzisiaj zdarzyło. Jak wiecie, Safa była chora i my sobie wagarowałyśmy. Znaczy ja nosiłam Safę na rękach, także widzicie, że jest mało w tym dniu nagrane. Wiecie, jak jest dziecko obsmarkane, no to jak wstaje, to marudzi, więc moja księżniczka była bardzo marudna tak do południa, także stwierdziliśmy, że małą zabierzemy jutro na esełka do siostry, do szkoły. I kochani, jestem strasznie wkurzona, bo mogę sprawdzić zdjęcia i się okaże, że w tym roku oczywiście aniołka i tak dalej, yy, motylki i tak dalej grają te same dziewczynki co w zeszłym roku, więc jest takie wywyższenie dzieci. Mogliby co roku dawać innych dzieci, ale nie, jedno jest lepsze od drugiego. I nie mówcie mi, że tak w angielskich szkołach nie ma, bo ja to zauważam po córce, że tak jest. Przychodzi do domu i wali takimi śmiesznymi tekstami. E, mama, moje włosy są messy, e, brzydko wyglądam. A mogę się założyć, że to jest przez to, że ona ma koleżankę, przyjaciółkę, e, murzynkę, a wiecie, jakie te piękne ich afro włosy są bardzo ciężkie do zrobienia i ona codziennie ma różne dziwne fryzury. No a Sarusi wystarczy tylko warkoczyk zrobić albo przeplątać i już ładnie wygląda. No i dziewczyny czasami jej tam zazdroszczą i to widać i nie szczędzą jej, a to dopiero jest pierwszy rok, więc ja już się boję kolejnych lat, naprawdę. To chętnie posłucham, jak jest tam u Was w podstawówce. No, my dopiero mamy drugi rok, bo Sara zaczęła później szkołę I ja się dopiero tego uczę, tej angielskiej szkoły, bo jest bardzo, bardzo różnie. No ale na szczęście Sara lubi chodzić do szkoły, więc e, nie musimy jej nigdzie wyganiać i nie ma z tym problemu. Dużo ma koleżanek, więc my się cieszymy. E, Dla niej jest źle, jak jest weekend, że ona do szkoły nie idzie. Dobrze, kochani, wiecie, co macie zrobić. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Pa, pa!